Hit dziewiątej kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy, niespodziewanie znajdujący się w strefie spadkowej wicemistrz Polski Raków Częstochowa podejmuje Legię Warszawa. Raków nie tylko w strefie spadkowej, ale też jeszcze bez punktu w meczach na własnym stadionie. No i w pierwszej połowie, która jest nieco rozczarowująca, brakuje dobrych sytuacji podbramkowych, brakuje celnych strzałów. Jeżeli któraś drużyna już atakuje, no to Legia. Petar Stojanović obija słupek, a chwilę później minimalnie obok słupka uderza głową Steve Kapuadi. W 41 minucie kolejna akcja legionistów. Piłka do Elitima, Jurgen Elitim. Bulat chciał wybić piłkę, ale się nie udało i ta trafiła pod nogi Petara Stojanovicia. Słoweniec strzela swojego pierwszego gola w Legii Warszawa i Legia prowadzi w Częstochowie z Rakowem 1-0. No wreszcie doczekaliśmy się jakiejś ładnej akcji i uderzenie Stojanovicia poza zasięgiem Kacpra Trelowskiego. Na trybunach selekcjoner reprezentacji Polski Jan Urban, a zanim skończy się pierwsza połowa w tym spotkaniu, to mamy jeszcze sporą kontrowersję. W tej właśnie sytuacji upada tam Stojanović w polu karnym. Pierwotnie sędzia Jarosław Przybył w ogóle nie gwiżdże, ale jest chwilę później wezwany do monitora. I jedna sprawa jest jasna. Na pewno upadając Stojanović dotknął piłkę ręką. Natomiast pytanie, czy był wcześniej faulowany przez Zorana Arsenicza. A więc sędzia uznaje, że nie i dyktuje rzut karny dla Rakowa Częstochowa. Jedenastkę na gola pewnie zamienia Ivi Lopez. Pierwszy gol Iviego Lopeza w tym sezonie, który ucieszył kibiców w Częstochowie, ucieszył też trenera Marka Papszuna, a więc jest 1-1. Takim wynikiem kończy się pierwsza połowa. W drugiej nieźle znowu zaczyna Legia. Ermal Krasniqi próbował zaskoczyć Kacpra Trelowskiego, ten jednak dobrze interweniował. A później działo się już zdecydowanie coraz mniej. Jeszcze jedna akcja. Noah Weishaupt, który pojawił się w drugiej połowie, z lewej strony dośrodkowuje. Mileta Rajowicz dochodzi do piłki, strzela głową, ale nad poprzeczką i właściwie nic więcej ciekawego już w tym meczu się nie wydarzyło. Tak więc podział punktów, Raków Częstochowa remisuje z Legią Warszawa 1-1. To oznacza, że Legia awansuje na 7. miejsce w tabeli. Raków opuszcza strefę spadkową.
Ale wychodzi tylko tuż nad te miejsca zagrożone spadkiem do pierwszej ligi. Myślę, że i jedni, i drudzy nie do końca zadowoleni. Kibice chyba też nie, bo to spotkanie, które miało być hitem tej serii gier i tego weekendu, mocno rozczarowało ostatecznie po jednym punkciku i dla Legii, i dla Rakowa. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.